Sumienie rozwija się na różne sposoby. Rozwija się także przez uczynek. Bogu na Jego miłość należy odpowiedzieć dobrym czynem, czynem miłości. Na miłość Bożą, wyrażoną także w tym świetle, które pojawia się w sumieniu, trzeba odpowiedzieć miłością przez czyn. Kiedy na Bożą miłość odpowiadam miłością, wykonując dobry czyn, to moje sumienie się rozwija. Każde dobro, które uczynię zgodnie ze swym sumieniem, jakoś się we mnie kumuluje. Ale także za każdym razem, kiedy nie odpowiem czynem dobrym na miłość Bożą, kumuluje się we mnie zło, albo przynajmniej obojętność. I później sumienie zaczyna źle funkcjonować, obumiera, zamiera, staje się obojętne, przestanie pracować prawidłowo. Wyobraźmy sobie sytuację dziecka, które jest otaczane miłością. Ma wszystko, czego potrzeba, ale na tę miłość, którą otrzymuje, nie odpowiada miłością. Takie dziecko wyrośnie na kogoś rozpieszczonego, na kogoś bez charakteru. Na pewno nie wyrośnie na dobrego człowieka, bo na miłość trzeba odpowiedzieć miłością. I ta odpowiedź musi wiązać się z jakimś wysiłkiem, z jakąś ofiarą. To tak już jest, że żeby wykonać ten dobry czyn, trzeba się trochę wysilić. Nie można pozwolić, by zwyciężyło lenistwo, obojętność. Tak samo jak z tym dzieckiem, tak samo jest i z nami. Wszystko funkcjonuje dobrze, kiedy odpowiadam na miłość Bożą miłością i wiem, że muszę w to włożyć trochę wysiłku, jakąś ofiarę. To będzie mnie trochę kosztowało. Ale nie ma innej drogi, trzeba przez to przejść. Sumienie rozwija się przez to, że na Bożą miłość, na Boże nauczanie ja odpowiadam miłością z mojej strony, miłością przez dobry czyn. A kto w taki sposób działa, w tym spełni się obietnica Boża. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, bo beze mnie nic nie możecie uczynić.